Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Gdy Jezus dokończył wszystkich swoich mów do słuchającego Go ludu, wszedł do Kafarnaum. Sługa pewnego setnika, szczególnie przez niego ceniony, chorował i bliski był śmierci. Skoro setnik posłyszał o Jezusie, wysłał do niego starszyznę żydowską z prośbą, żeby przyszedł i uzdrowił mu sługę. Ci zjawili się u Jezusa i prosili Go usilnie. Godzien jest, żebyś mu to wyświadczył, mówili. Miłuje bowiem nasz naród i sam zbudował nam synagogę. Jezus przeto zdążał z nimi. A gdy był już niedaleko domu, setnik wysłał do niego przyjaciół ze słowami: Panie, nie trudź się, bo nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój. I dlatego ja sam nie uważałem się za godnego przyjść do ciebie. Lecz powiedz słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu idź, a idzie, drugiemu przyjdź, a przychodzi, a mojemu słudze zrób to, a robi. Gdy Jezus to usłyszał, zadziwił się nad nim i zwróciwszy się do tłumu, który szedł za nim, rzekł: Powiadam wam, tak wielkiej wiary nie znalazłem nawet w Izraelu. A gdy wysłańcy wrócili do domu, zastali sługę zdrowego.
Tak wielkiej wiary nie znalazłem nawet w Izraelu. Tak Pan Jezus zachwycił się wiarą dowódcy stu legionistów, centuriona, czyli setnika. Setnik to ten, który ma pod sobą żołnierzy, który wydaje rozkazy i ci żołnierze są posłuszni. Dzięki temu można zdobyć miasto, wygrać bitwę. Pan Jezus jest też takim dowódcą, jest królem, który wydaje rozkazy i to się dzieje. A walczy z demonami. Walczy też ze skutkami grzechu. I potrafi chorobie powiedzieć: wyjdź. I choroba ustaje. Dzisiaj idziemy z Panem Jezusem do Kafarnaum, a w tym Kafarnaum już był w synagodze, którą właśnie wybudował tenże setnik. No kim był ten setnik? Rzymianin, który razem z wojskiem rzymskim zajął tereny Palestyny, nagle zaprzyjaźnił się z podbitymi ludźmi, ludźmi może To był taki człowiek, który chciał nieść cywilizację rzymską, Pax Romana, pokój rzymski. Chciał budować taką jedność, wspólne państwo, ale też w pewnym sensie zachwycił się wiarą Izraelitów i bardziej, bardzo się nią interesował. Nie wiemy, być może był nawet prozelitą. Kto to jest prozelita? To ten, który jakby przygotowuje się do przejścia na judaizm. Ten, który już zna pewne przepisy prawa, który jeszcze nie jest Żydem i wie, że do jego mieszkania pobożny Żyd, gdy wejdzie, zaciągnie nieczystość, będzie nieczysty, nie będzie mógł sprawować pewnych funkcji w synagodze, musi przejść oczyszczenie. Tak też, dlatego też prawdopodobnie, choć Izraelici twierdzili, że on jest godzien, jest godzien, żeby tam Pan Jezus przyszedł i uzdrowił jego sługę, bo wiele dla nas zrobił, jest dla nas bardzo przyjazny, to jednak Pan Jezus też chciał tam pójść, to ten setnik wysyła swoich przyjaciół tuż przed domem i sam nie jest godzien rozmawiać z Panem Jezusem, rozmawia przez swoich przyjaciół i stwierdza, że jest niegodzien, ale stwierdza też, że Pan Jezus ma moc powiedzieć. Powiedz tylko słowo, a mój sługa będzie zdrów. To jest wielka wiara w słowa. Zauważmy, że za Panem Jezusem szły tłumy i wielu chciało się dotknąć. Wielu się dotykało i nie zostawali uzdrowieni. Pan Jezus nakładał ręce i uzdrawiał. Ale były też takie sytuacje, że ludzie byli nieuzdrowieni. Wielu się cisnęło. Dlaczego? Dlatego, że nie mieli wiary. Bardziej traktowali Pana Jezusa magicznie. Magicznie to znaczy nie tyle chcieli z Nim nawiązać kontakt, być blisko, ale chcieli tylko skorzystać z Jego mocy i być zdrowymi i dalej prowadzić swoje życie, jak do tej pory prowadzili, tylko w sposób zdrowy. A Pan Jezus właśnie kiedy uzdrawia, to tak jak temu sparaliżowanemu powiedział: weź swoje łoże, idź do domu, ale potem uważaj, nie grzesz więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Uzdrowienie ma prowadzić do nawrócenia, do całego uzdrowienia całego człowieka. Dzisiaj setnik jest dla nas przykładem też człowieka bardzo pokornego. Choć jest dowódcą, choć jest zamożnym człowiekiem, bo było go stać na wybudowanie wielkiej synagogi, to jednak traktuje ludzi z wielkim szacunkiem i z wielką troską, która nie była w tamtych czasach spotykana.
Nikt w zasadzie nie traktował swojego sługi na takim, takiej płaszczyźnie przyjacielskiej, że będzie się troszczył, szukał możliwości uleczenia tego człowieka. A jednak był tak zaprzyjaźniony ze sługą, że troszczył się, szukał lekarza. Jednocześnie to, co jest zadziwiające w tej wierze setnika, to jest wiara w moc słowa. My tak często myślimy sobie, że słowo nie wystarczy. Potrzeba jakiegoś uzdrowiciela, potrzeba gdzieś, niektórzy, jak czasem błogosławię Najświętszym Sakramentem, to chcą dotknąć, dotknąć Pana Jezusa, dotykają. Ale czy nie wystarczy słowo? Zawierzyć Słowu Bożemu. Jest taka terapia duchowa, można ją nazwać hagioterapią. Jeżeli z wiarą przyjmuję Słowo Boże, karmię się codziennie tym Słowem i wierzę w to, że Bóg ma moc przemienić moje życie według tego Słowa, doświadczam uzdrowienia. Mogą być różne poziomy wiary. Może być poziom wiary ludzi, którzy są deistami, którzy po prostu wierzą, że Bóg jest, ale nie za bardzo się interesują Bogiem. Są takimi wierzącymi, niepraktykującymi, takimi wegetarianami, którzy jedzą mięso. No cóż, też są niepraktykującymi. Nic z tego nie wynika. Ich życie niczym się nie różni od pogan. Natomiast może ktoś powiedzieć, no ja jestem człowiekiem wierzącym, dużo się modlę, rozmawiam z Panem Bogiem, no ale pytanie się rodzi, czy te, ta wiara przechodzi w uczynki? Czy jestem posłuszny, że nie tylko mówię do Boga, ale to, czy też odsłuchuję, co Bóg do mnie mówi, czego chce, czego pragnie i to wprowadzam w konkretne moje czyny życia. Stają się te słowa wcielone w moje życie. Jeżeli tak, no to zaczynam wierzyć według wiary Chrystusowej. I teraz ta wiara, którą Pan Jezus, której Pan Jezus nas uczy, czy daje nam na wzór właśnie tego setnika, opiera się na zawierzeniu. Bóg daje obietnicę, mówi i ja wierzę, że to się spełni. To jest właśnie widzenie duchowe tych spełnienia się obietnic Bożych. To są rzeczywistości, których jeszcze nie widzimy, a już wierzymy, że się dzieją. Czasem tak jest, że my możemy gdzieś w głowie mieć jakieś pewne wiadomości, że to Bóg powiedział, ale w sercu jeszcze w to nie wierzymy. Pewien ksiądz, była susza na wsi Dostał taką intencję mszalną, żeby odprawić w intencji o deszcz. No i przyszedł odprawiać mszę świętą. Dosyć dużo rolników przyszło też na tę mszę świętą, żeby się pomodlić, bo wszystko im schło na polach. No i zaczynając tę mszę świętą, ogłosił, że jest intencja o deszcz. No i tak rozejrzał się po ludziach i zapytał się, a kto dzisiaj przyszedł z parasolem? Nikt. No to nawet się chyba nie zachmurzy. <laughs> Tak odpowiedział. To rzeczywiście, czy, czy mamy taką wiarę, kiedy prosimy Pana Boga o różne rzeczy, rzeczywiście to już się stanie. W pewnej wspólnocie, kiedy nie mieli co jeść, mieli puste talerze i wierzyli, że Pan Bóg da im jedzenie. Pobłogosławili to jedzenie, których którego jeszcze nie było na talerzach, aby właśnie Pan Bóg pobłogosławił ten posiłek. I wierzyli w to, że Pan Bóg da im to jedzenie. Zawierzyli i doświadczyli cudu. Ktoś z odległego miasta już jechał wcześniej i w tym momencie, kiedy oni pomodlili się, zapukał do drzwi, że ma jedzenie dla nich i rozdał im jedzenie. Pewna wspólnota we Francji tego doświadczyła. Myślę, że to jest też taki znak próby wiary i każdy z nas może w swoim życiu zobaczyć, że jeżeli zawierzę, uwierzę w to, że Bóg to, co obiecuje, się spełnia, że słowo ma moc, no to rzeczywiście zaczynam doświadczać cudów. Święty Piotr chciał sprawdzić Pana Jezusa, to znaczy, czy to jest zjawa, czy prawdziwy Pan Jezus. Bo zobaczyli apostołowie Pana Jezusa kroczącego po wodzie, to była noc, i się przestraszyli, krzyczeli. Krzyczeli jak dzieci, ze strachu. I Piotr, chcąc sprawdzić, czy to zjawa, czy to rzeczywiście Pan Jezus idzie do nich, to wiedział, jak to zrobić. A mianowicie sprawdzeniem było moc słowa. Jeżeli ta zjawa powie, to nie będzie działać. Jak ktokolwiek by powiedział, nie zadziała. Ale jeżeli Pan Jezus powie, przyjdź, to będzie działać. Bo Pan Jezus ma taką moc w swoim słowie. Jest Bogiem, który stwarza na nowo. I Pan Jezus powiedział, przyjdź. I Piotr, patrząc na Pana Jezusa, wierząc w Jego słowo, szedł po wodzie tak, jak to Pan Jezus czynił. Natomiast kiedy zaczął wątpić, mała wiara, zaczął to, tonąć. Czemu zwątpiłeś, małej wiary? Setnik jest tutaj określony, że, jest, że ma największą wiarę, największą niż w Izraelu.
To jest przedziwne. Wierzył w moc słowa. Tak na koniec zadajmy sobie pytanie, jaka jest nasza wiara? Wiara ma być połączona z poczuciem zależności od Boga, że jestem niegodny. Panie, nie jestem godny, abyś przyszedł pod dach mój, do mojego serca. Msza święta jest takim miejscem, kiedy wypowiadamy przed przyjęciem Komunii Świętej Pana Jezusa po Baranku Boży, kiedy pan, kapłan mówi: oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata, wtedy odpowiadamy: Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja, w języku angielskim jeszcze i ciało moje. Czyli cały będę uzdrowiony. Przyjmując Pana Jezusa w Komunii Świętej, mam wbudzić w sercu taką wiarę setnika, że Bóg przez ten pokarm, przez to słowo, które stało się ciałem, może mnie uzdrowić, może uzdrowić moją rodzinę, moich bliskich, tych, którzy prosili mnie o modlitwę. Dlatego jest to miejsce szczególnie takiego budzenia wiary, ale też poczucia niegodności. Tak naprawdę nikt nie jest godzien, nawet gdyby bardzo dobrze wyspowiadał się ze wszystkich grzechów, to każdy z nas nie jest godzien. Ale jednocześnie Bóg nas zaprasza i, i chce przyjść. Chce uzdrowić nas i mieć nas w swoim domu w niebie. Na tę drogę do nieba przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.